To wstawi się za nami, u Pana co drogami, krętymi każe iść. Kto nas usprawiedliwi, gdy Pan się będzie dziwił, że to już właśnie my. Ja wstawię się za tobą i z podniesioną głową. Pan dał mi właśnie Ciebie w radości i w potrzebie, na lepsze i na złe. Mm. Drodzy bracia i siostry, ani na chwilę nie zapominajcie o tym, jak wielką wartością jest rodzina dzięki sakramentalnej obecności Chrystusa. Dzięki dobrowolnie złożonej przysięgie, której małżonkowie oddają się w sobie wzajemnie. Rodzina jest wspólnotą świętą, jest komunią osób zjednoczonych miłością, o której święty Paweł tak pisze: Miłość, współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przeczyma i nigdy nie ustaje. Ale można ją osiągnąć w małżeństwie tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli małżonkowie stają się znów z Soboru, bezinteresownym darem siebie samego. Bezwarunkowo i na zawsze, nie stawiając żadnych ograniczeń. Ta miłość małżeńska, rodzicielska, rodzinna jest ciągle uszlachetniana, jest doskonalona przez wspólne troski i radości, przez wspieranie się wzajemne w chwilach trudnych. Zapomina o sobie samym na dobra, umiłowanego człowieka I tak będziemy stali Aż w tej niebieskiej sali Do walca zaczną grać Ja wtedy z pierwszym taktem Poproszę Cię I raptem Zaczniemy wirować wolniutko walcować i kręcąc się kręcić na palcach napięcie, troszeczkę bezmyślnie jak wiosną przebi śnieg. Ty nieco szalona, cóż żona to żona i w mojej twaręka niebieska piosenka za serca nas chwyta, niebieska